Idą święta, a u mnie na warsztacie he, taka choinka. To jest zbierane kable z całego roku i jakieś gwiazdkowe, komputerowe, jakieś z pracy, coś z remontów. Nie powiem, gdzieś tam po drodze jak jechałem do pracy, gdzieś na wystawce się zatrzymałem, był jakiś kabelek, to zabrałem. Także tak to wygląda. No jest tu wszystko. Słuchajcie, nie wiem, czy to dojrzycie. Czekajcie, wstryknę może bez lampy, bez ledwo dojście. O, trzydzieści kilogramów. Także odłożę to, posegreguję. <laughs> Jest wyzwanie, zobaczymy, ile uda się z tego yy, miedziuszki odzyskać. Mam tutaj te dwie korowareczki, no trochę bałagan, ale, ale to po prostu chciałem to jakoś tutaj ułożyć. Yy, także obserwujcie kanał. Yy, wszystko Wam, myślę, że do świąt się wyrobię i zobaczymy, ile z tego uda się odzyskać miedzi, ile zwykłych kabelków, nie wiem, jakiegoś mosiądzu, bo tu jakieś tam parę płytek jest zaplątanych. Wiem, że są jakieś zasilacze. Pozdrawiam serdecznie, hej.